Siemanko, z tej strony Tomek i dzisiaj gramy sobie w Planet Zoo, widzowie. No i no w naszą, że tak powiem, serię. I dzisiaj zajmiemy się jakąś rozbudową sklepików i jakimś nowym gatunkiem zwierząt. Może nawet dwoma. No i ogólnie, widzowie, na samym starcie możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, ponieważ jak możecie, jak byliście, jeżeli ktoś wiedział już informację, zrobiłem kalendarz taki, kiedy i właściwie kiedy jaki odcinek będę wrzucał. Zrobiłem kalendarz, więc teraz można się spodziewać, co kiedy będę wrzucał. No więc myślę, że warto zostawić tą subskrypcję, aby nie przegapić, nie? No a my bierzemy się za budowę jakąś pierwszej zagrody, że tak powiem, widzowie, bo żeby mieć zwierzę, to najpierw trzeba zagrodę, tak? To chyba logiczne. Więc ja tu na szybko coś wybuduję. No i zaraz sobie zobaczymy, jaki zwierz będzie, na jakiego zwierza będzie nas stać. Bo raczej dużo nie mamy. Wybierek jakiś duży też nie jest. Ale bez wybranego zwierzaka nic nie zrobię. Więc szukamy, widzowie, guźca, nie. Ja bym wziął jakiegoś tego moda akwariowego. Z tych wodnych, na przykład wydrę czy coś. Coś takiego bym sobie wziął. Bo słonia to mnie nigdy nie będzie stać. Znaczy póki co to nie jest mnie stać na słonia. Zebry to tak nie, zebry mi się tam... No nie, może... Czekajcie, może zebry. Nie. Wilka może, wilki. Tylko czekajcie, zerknę sobie na szybko. Wilki. Od dwóch do ten. Hierarchia. Czy stosunek do człowieka. Ale tu nie ma jakiejś... Jaka para ma młode? Chyba gdzieś była, ale dobra, mniejsza z tym. No to ja bym sobie wziął tak szczerze wilki. Bo jest ich w miarę dużo. O, samiec fajny wilka. No i... No ta jest trochę... 33. No to ta jest lepsza pod względem czasu życia i... Czekajcie, 33. No to ta. No dobra, nie będę widzowie się w to bawił. Albo wezmę dwie. Na kompromis pójdę. No i cóż, ja tutaj coś wybuduję. Wilki. Nie. Wilk. Wilk. O, teraz powinno być git. Duża taca na karmę. Oczywiście za chwilę wszystkie szyby się zrobi, tylko ja wolę teraz sobie budować, a później wszystko dobudowywać. To jest jakiś wodny, ojeju. Jeju.
Naprawdę, to jest, widzowie, zabawa z tym. No więc lecimy. Ja to szybko robię, bo mi tam, wiecie, widzowie, mi tam nie zależy, żeby to jakoś było ładnie rozstawione, tylko po prostu, żeby to zrobić jak najszybciej, bo na dobrą sprawę, no to nie ma co się z tym spowalniać, więc ja myślę, że zrobię cięcie, ogarnę ten wybieg jakoś tutaj wiecie, w sensie szyby i się widzimy. Dobra, okej, zapomniałem, że tu pod tym jest, wiecie, że pod tym jeszcze jest jedna rzecz, ale jesteśmy po cięciu, jak widzicie, strusie tutaj się parują bardzo fajnie. No a ja już tu ustawiłem, zrobiłem szyby, teraz wstawiamy nasze wilki, ponieważ one już tutaj czekają sobie, wysyłam je tu, ułożymy im tam jakąś tą ściółkę i tutaj myślę, że później bym zrobił jakiś, o tak, taki placyk, to jak tu. Dobra, przyspieszymy tempo, żeby oni szybciej je donieśli, bo tak to w tym tempie to ja nigdy tego nie przyniosą. Jeszcze sprawdzimy sobie w tym czasie zoo. Badania weterynaryjne są nad pawiem. Strusie nie są badane i wilki nie są. Dobra, to się wszystko da. Dobra, jak widać idą wilki dwa chyba tylko, póki co. Ale widzowie, ważne, że dwa. Nie wiem. No i teraz tak, widzowie. Mamy tu pierwszego wilka. Obrażenia ma... Czemu? Dobra, jak widzicie, mam za dużo trawy długiej. Gleby za dużo, no to trochę skał. Gdzie jest jeszcze ta trawa długa? O, no nie, trochę skał za dużo, widzowie. Teraz jest git. O, struś. Już ma maluchy powoli. Zobaczymy, ile ich wyjdzie. Ja obstawiam 4. Ja obstawiam 4, bo tam jest od 2 do 6. Ja obstawiam 4. Zobaczymy, czy zgadnę. Możecie też obstawić, jak chce wam się. No i jeszcze bym zapomniał. No tak, co ja A nie, wilki to przecież są zimowe, to im nie potrzeba. Dobra, widzę, że tutaj wstał jeden samiec? <laughs> Nie wierzę w to. Nie, no widzowie, czemu tak słabo? Mamy wilki, bar sobie to później. Przybicie inspektora, ojeju. Dobra, ja sobie to będę miał w rogu, żebym wiedział, co tam będzie źle. No i lecimy z tym.
O, dobra, bo było... Aha, bo ja... Aha, no tak, bo ja mam... Zapomniałem, że ja tutaj mam za mało godzin. I fajnie by było, widzowie. O właśnie, o. Ustawić sobie tak, żeby było jasno. I teraz najważniejszą rzeczą, żeby zrobić jeszcze jakieś zwierzątko. Ale to myślę, że w sumie to nie wiem, czy dzisiaj to się zrobi. Mógłbym w sumie te renifery, ale one są ciężkie w hodowli, ponieważ one po jednym młodym dają, to tak wiecie, co. Kazuary, guźce, gnu brunatne, to już jest gepardy, też już coś. Tylko że wiecie, to wszystko się kończy za chwilę. No nie wiem, ja bym w sumie wziął sobie jakiegoś zwierza, tylko ja nie wiem jeszcze jakiego zwierza bym sobie wziął, bo bym wziął jakiegoś. Dobra, widzowie. Pingwin królewski. Dużo kosztuje, tylko jest sam. Ojej. Dobra, teraz znalezienie czegoś. To będzie... To mógłbym mieć skoczniki, ale mi się nie chce, widzowie. To w następnym odcinku będę się bawił w takie zbieranie, więc po prostu ja to sobie zrobię na szybko i będzie spokój. Tu tylko przestawiam. No i cóż, ja myślę, że będziemy kończyli odcineczek, no bo już zrobiliśmy wszystko, więc jeżeli wam się podoba, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, no i co? Do następnego odcinka. Cześć!